Bardzo się cieszę z dzisiejszego spotkania. Zgromadziliśmy się tutaj w kościele świętego Stanisława Biskupa Męczennika. Najpierw na mszy świętej w intencji pokoju. Modliliśmy się o pokój w, na świecie, we wszystkich miejscach dotkniętych konfliktami. Szczególnie polecaliśmy Panu Bogu Ukrainę i Ziemię Świętą. A później po mszy spotkaliśmy się tu w auli na wieczorze solidarności narodu polskiego z narodem ukraińskim. Czy nam się to podoba, czy się nie podoba, czy może nas to już męczy, ale ta wojna w Ukrainie trwa i dotyka ona e, zwykłych ludzi, którzy cierpią, którzy cierpią, tracą swoje domy, e, giną e, ich bliscy i oni też mają prawo do normalności. Oni mają prawo w tym koszmarze wojny do doświadczenia dobra. I co dzisiaj też powiedział ksiądz Wasyl na mszy świętej, my zróbmy chociaż tą odrobinę, jakiś mały gest, a pozwólmy, żeby z tego Pan Bóg zrobił wielki cud.
To jeden z takich momentów, myślę, które będziemy pamiętać, bo to, co dzisiaj działo się tutaj w auli świętego Jana Pawła drugiego przy kościele świętego Stanisława w Rzymie, to taki dowód na to, że jesteśmy razem, że wspieramy, że pamiętamy o naszych sąsiadach z Ukrainy, którzy bronią swojej niepodległości. I dzisiejsza msza święta, ta modlitwa o pokój, ale też to wszystko, co działo się tutaj w auli, jest widomym dowodem na to, że jesteśmy razem, że pamiętamy i wspieramy naszych sąsiadów. Bardzo się cieszę z tej inicjatywy właśnie wspólnego spotkania.
Ze Panu asystują przy boku, przy boku. Hej, dyna, hej, Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, dyna, hej, Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli. Wokół szopę o północy oblegli, oblegli. Hej, dyna, hej, Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, dyna, hej, Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
To jest coś konkretne, ale bardzo ważliwe jak e, sposób wydarzenia bliskości pomiędzy naszymi dwoma państwami, Ukrainą i Polską. E, ta sytuacja, kiedy jedna rodzina polska opiekuje jedną dziewczyną z Ukrainy, która jest w sytuacji nadzwyczajnie trudnej, Waleria, to jest wydarzenie tego, że w ogóle społeczeństwo polskie i dużo ludzi rozumieją, że jak to jest ciężko w tym czasie i podtrzymanie konkretnej dziewczyny to jest oczywiście, że podtrzymanie wszystkiego społeczeństwa ukraińskiego. Mamy teraz sytuację bardzo trudną z jednej strony, ale z innej strony sytuacja, jaka daje nadzieję, że w jakimś czasie, krótkim albo troszeczkę więcej, będziemy razem w jednej rodzinie europejskiej. Ze swojej strony nie tylko bardzo wdzięczny dla narodu polskiego, ale jest bardzo zobowiązany w przyszłości naszej zrobić wszystko możliwe, żeby ze swojej strony pokazać, że Ukraina jest wdzięczna za to, co było zro- zrobione w tym czasie, w ostatnich czterech latach. Dziękujemy bardzo.